Lampka się świeci?
Tak.
Witam Was, umiłowani moi, na kolejnej nagrywce. Widzicie nas w pełnej okrasie, moją małżowinkę, za mną siedzi mój syn. Informuje nas, informuje nas szanowny internet, gdzież to mamy jechać. A dzisiejszy wyjazd to uwieńczenie naszego urlopu, który... Oj, zaczyna kropić, a miało nie padać. E, który kończy się za dwa dni. Także za dwa dni kończymy urlop, a dzisiejszy wyjazd chcielibyśmy mm, poświęcić na taką traskę, ale chyba się wrócimy, bo jak pada, to sobie damy chyba spokój. Hmm. No to mnie zaskoczyło, miało dzisiaj nie padać. Także jestem naprawdę rozczarowany tą pogodą. Także nie wiem, co wam powiedzieć teraz, bo mnie całkiem z pantałyku wybiło. Może to jakiś tak przelotny deszcz przeleci po nas i, i, i ten, no. Czy się chyba jednak wrócimy. Muszę się... Łukasz, jak to jest, jak sądzisz, wracać się, czy...
Ale co?
Wracać się, czy jedziemy? No zobacz, ta pogoda...
Nie wiem. Jak zostało tak mało kilometrów, możemy tego dojechać już.
Mówisz?
No jakoś tak daleko, daleko zajechaliśmy.
No ale to jest jeszcze godzina jazdy, ale w takim deszczu to może być nieprzyjemne, nie?
A w drugą stronę będzie tyle samo, więc na jedno wychodzi.
No może to... Miało nie padać, kuźwa. To pada coraz mocniej. Może z cukru nie jesteśmy, ale wiesz, nie mamy, nie wzięliśmy odpowiednich stroi.
Ja tym bardziej. Ona dam radę.
No a może nie będzie padać. Także umiłowanie moi, pogoda nas zaskoczyła.
O kurde.
Bo to grad pada. Bo jedziemy w gradzie.
O kurde. Pan całą szybę mokrą.
Zawrócimy. O kurwa. Hmm. Źle zawróciłem. Musisz zejść, no.
Cześć, cześć.
Zawracamy.
Ale pogoda.
Kurwa, tak mówiły te prognozy. Żebym cię nie uderzył, nie wiem.
Nie, spokojnie, spokojnie, usuwam się.
Musi mamie pomóc. Przestawić motor. Czekaj, trzymaj go, żeby się nie przewrócił. Za- zawracamy do domu. Zejdź, jedź. No ja trzymam go, no złaź, złaź. Ale za- miało nie padać dzisiaj.
Co? A masz?
Daj mu ten przeciwdeszczówkę. To jest góra? No.
Po czym spodnie? Bo ale to, to się nie rozbierał. O kurde.
<laughs> Jedziemy jak najszybciej.
Mm. Ale pan to spodnie, pan teraz będzie zdejmować?
Nie, nie musisz, na to się zakłada.
No.
Śpieszcie się, śpieszcie. Ja pierdolę, miało nie padać nic. Ale przygoda jest.
Świeci się lampka czerwona?
Tak.
Także, umiłowani moi, przegrupowanie. Nie dojedziemy do tego miejsca, gdzie chcieliśmy dojechać, ponieważ strasznie nas moczyło. Kurtka przemokła, skóra przemokła. Nie spodziewałem się, że tak może przemoknąć skóra. Ja kiedyś miałem kurtkę skórzaną z Tarboru, polskiej firmy robiącej odzież skórzaną i mi nie przemokła. Ta z Ixiona, z Ixona przemokła dosłownie. <clears throat> Halo, halo, żono. Przemokła dosłownie na wskroś. Tak samo w butach, spodnie, wszystko mokre. Rękawiczki. Burza była, znaczy burza, no były początki burzy, zaczęło grzmieć. Padało tak mocno, że musiałem zdjąć kamerę. Normalnie Armagedon. Mieliśmy tylko jeden strój przeciwdeszczowy, który ubrał mój syn, a my sobie zmokliśmy. Także po takiej przygodzie wracamy do domu. <clears throat> Nie dojedziemy do naszego celu, tylko zmieniamy, zmieniamy plan, ewentualnie pojedziemy <laughs> samochodem, ale jedziemy się do domu przebrać. Jesteśmy cali mokrzy. Także na chwilę obecną to wszystko. Że witam was, umiłowani moi. Wracamy, wracamy z naszego nieudanego ee, nieudanego wyjazdu. Zmokliśmy nieprzeciętnie. Dopadła nas ulewa z, z grzmotami. Deszcz tak padał mocno, że można powiedzieć, że nie było widać na, na, na dziesięć metrów. Więc tylko jak było to możliwe, to zawróciliśmy. Jesteśmy mokrzy z małżonką. Nie przygotowaliśmy się do tego wyjazdu na taką okoliczność deszczową. Co prawda mieliśmy w kuferku jeden strój, jeden strój przeciwdeszczowy. To założył go nasz syn. Eee, przynajmniej on jest suchy. My natomiast, my natomiast suchymi nie jesteśmy. Dochodzi nas Żuniu, dochodzi nas i zaraz nas będzie wyprzedzał pięćdziesięciocentymetrowy.
Nikt nas nie zauważył.
No, nikt, nikt. Tylko taki mały pięćdziesięciocentymetrowy motorower. Ale co tam.
Jak to jest pięćdziesiątka?
Pięćdziesiątka, pięćdziesiątka.
Tak, szybko jedzie, jak to pięćdziesiąt.
No bo z góry. <laughs> To się bujno do sześćdziesięciu.
Ja sześćdziesiąt dwie.
No dobrze, siedemdziesiąt to odchodzimy mu. Także teraz walczymy z motocyklistą na pięćdziesiątce. Prawdopodobnie nas zaraz łyknie. Chociaż żona, <laughs> żona próbuje tutaj. O, to już nie mamy szans. Nawet światła włączył. Dawaj, dawaj, butuj, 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 butuj do końca.
Jak to szybko?
Szybko to by było osiem dych.
osiemdziesiąt jadę.
O, teraz. A to chyba, no nie, no jak idziemy osiemdziesiąt, to od, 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 odskakuje nam.
Tak będę się musiała zatrzymać, tak czy inaczej.
No tak, no tutaj nas wyprzedzi. Bo na pewno nie stanie, bo
<laughs> Może nie stanąć w ogóle.
to przynajmniej będziemy mieli <laughs> wytłumaczenie, dlaczego nas pięćdziesiątka chlasnęła. Pod linię się podjeżdża, pod linię.
A uważaj, tiry się tam tasowały.
Tiry na tory, uuu.
No tasowały się, jeden drugiego wyprzedzał.
O kurczę.
<clears throat>
Jeszcze teraz odjechaliśmy motocykliście. Taki dumny jestem z ciebie, nie dałaś się wyprzedzić.
Nie.
<clears throat> No, powracając do tematu. E, także zmokliśmy niesamowicie, kamerkę musiałem wyłączyć, schować, mimo ona jest wodoszczelna, ale e, ta wodoszczelność się kończy na, na tym, że, że mam tam podpięty mikrofon. Zresztą i tak gówno byłoby tak naprawdę widać z tego, co filmuję, ponieważ prawda jest taka, że o Boże, jak ten za nami ten motorower głośno jeździe.
Nie słyszę.
Ja słyszałem go.
Może mój słyszysz.
Nie, nie, jego, bo już tam kurwa gazował tak, że na granicy wytrzymałości. Także oto w ten sposób e, wróciliśmy bez filmowania i bez, mm, bez osiągnięcia celu. No cóż, no, zdarzyć się może. Można byłoby na siłę ten cel osiągnąć, jednakże zdrowie dla mnie najważniejsze i w tym momencie takiego, jakby to powiedzieć, konieczności, konieczności ee, I nie mam konieczności, kurwa, no głupio powiedzone, osiągnięcia tego celu. Więc jedziemy do domu się przebrać. Niby byśmy wyschnęli nam może w czasie podróży, ale daliśmy sobie spokój. Także motocyklista nas ścigający, z, czy motorowerzysta, skręcił tudzież w inną stronę, na szczęście. <laughs> Oszczędzając nam wstydu.
A co, już nie wyprzedził mnie.
A, kurczę, jesteś dumna. Nie jak mnie, znaczy ciebie jak ciebie, ale mnie, kuźwa. Żeby mnie piździk <laughs> czterdzieści dziewięć kubik centymetr mnie wyprzedziło, to wiesz, trochę to... Ale on by sobie w domu chyba, nie wiem, zdjęcia oprawił w ramki i to wszystko.
Ciekawe, jakie zdjęcie?
No nie wiem, może ma też kamerkę, a skąd go wiesz?
Kurwa.
Nie idziemy na żadne zakupy, jedź do domu, bo jestem tak przemoczony.
No tak, do domu jadę, no to jestem cała mokra.
Także żona mokra, to jedziemy do domu. Musimy wykorzystać ten fakt. I tym optymistycznym akcentem kończę mojego motovloga. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się cieplutko, pa!